Cześć, witajcie, z tej strony TheRachu, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam moje zmagania z Hard Valdarogiem, które tak naprawdę wyszły przypadkiem. Chodziłem oczywiście przygodę walki, no i z przyzwyczajenia wszedłem na instancję Harda i co mogę powiedzieć, zobaczcie sami, jak to poszło. Plan na zabicie Waldka to plan składający się z trzech rund. Pierwsza runda otępienie, zatrucie oraz lalki. Do tego w drugiej rundzie zbicie go pod ukaz, a w trzeciej dorzucenie szpili oraz ukazu. Dokładnie nie pamiętam, ile miałem podejść co do tej instancji, aczkolwiek czas mniej więcej ubicia Valdaroga wynosił 31 minut. I jak możecie zauważyć, to jest dokładnie ta runda, w której udało mi się pokonać Valdaroga. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!